Prowadzenie rejsu pełnomorskiego to dla skipera wielkie wyzwanie i jeszcze większa odpowiedzialność. I nie ma tu specjalnie znaczenia, czy skiper prowadzi rejs komercyjny, czy też może niekomercyjny, taki rekreacyjnie w gronie swoich bliskich i znajomych, bo konsekwencje popełnionych przez niego błędów, dopuszczonych zaniechań w trakcie prowadzenia rejsu mogą być po prostu nieodwracalne. Dlatego tak bardzo ważnym jest zbudowanie sobie świadomości tego, co Was, dowodzących jachtem, czeka oraz jakie wyzwania i zagrożenia się z tym wiążą. Przed samym rejsem, jak również w trakcie jego trwania, kapitan musi zadbać o wiele szczegółów, z powagi których załoga często nie zdaje sobie w ogóle sprawy i załoga ma do tego prawo. Ty jako dowodzący jachtem musisz dokonać wyboru akwenu, na którym rejs ma się odbyć, jego terminu, modelu jachtu, a często również wyselekcjonować skład załogi. W trakcie samego już rejsu na podstawie dostępnych prognoz meteo musisz zdecydować o czasie wypłynięcia z portu, obliczyć czasami konieczną godzinę dotarcia do kolejnego portu. Musisz również zdecydować o kierunku wypłynięcia, być może zupełnie nowym, bo przecież w dniu rozpoczęcia rejsu nie zawsze będzie możliwy ten kierunek, który sobie zaplanowałeś, planując rejs pół roku wcześniej, kilka tygodni wcześniej, a nawet kilka dni wcześniej. A czasami nawet ze względu na trudne warunki pogodowe musisz podjąć najmniej popularną decyzję, jaką może podjąć sternik na jachcie, czyli decyzję o pozostaniu w porcie. Musisz przeszkolić załogę z zasad bezpieczeństwa i musisz jeszcze wiele innych rzeczy. Generalnie sporo tego musisz i tych obowiązków dla ciebie, osoby prowadzącej jacht.
Witaj, nazywam się Tadek Duch i od ponad 20 lat zajmuję się profesjonalnie żeglarstwem pełnomorskim. Jestem kapitanem jachtowym i instruktorem Polskiego Związku Żeglarskiego, jak również instruktorem Royal Yachting Association. Przeprowadziłem już kilkaset rejsów pełnomorskich na większości akwenów wokół Europy. Wyszkoliłem setki żeglarzy jachtowych i jachtowych sterników morskich. Siłą rzeczy co nieco widziałem na pokładzie jachtu pełnomorskiego i wydaje mi się, że całkiem nieźle zbudowałem sobie świadomość tego, co się może na nim wydarzyć. Pierwsze moje spostrzeżenie jest takie, że niestety jako dowodzący jednostką pełnomorską nie mamy szans przewidzieć wszystkiego tego, co się może wydarzyć na pokładzie jachtu. Ale należy próbować. Co więcej, powiem, że jest to naszym obowiązkiem. No ale po kolei. Aby dowodzić jachtem pełnomorskim, trzeba posiadać niezbędną wiedzę i doświadczenie. Nie zawsze je posiadamy, szczególnie to drugie, tym bardziej kiedy planujemy swój pierwszy rejs w funkcji kapitana lub rejs na zupełnie nowym akwenie. Wam, przyszłym skiperom, osobom dowodzącym jednostką, z reguły osobom, które są takimi prowodyrami tego całego zamieszania, czyli pomysłu na rejs, będzie na pewno zależało na tym, aby podczas rejsu było miło, a załoga była zadowolona. No bo jeśli załoga będzie zadowolona, to będzie chciała kolejny raz sobie z wami popłynąć i to się tak dalej będzie toczyło. Z wami jako z tym kapitanem, gdzie odwiedziliście fajne miejsca, gdzie wszystko było zaplanowane, było bezpiecznie. Okej, super. Według mnie punktem wyjścia do bezpiecznego i udanego rejsu jest dobre jego zaplanowanie i umiejętność wprowadzania ewentualnych korekt tras rejsu podczas jego trwania, korekt związanych przede wszystkim z warunkami meteo, ale czasami również z samą kondycją psychofizyczną załogi. Czego powinien być świadom kapitan jachtu? Przede wszystkim tego, że na morzu robimy tylko to, na co ono pozwala. Jeśli myślimy inaczej, moim zdaniem, to bardzo szybko razem z naszą załogą możemy znaleźć się w wielkim niebezpieczeństwie. I nie ma znaczenia tutaj to, czy jest to Jezioro Mikołajskie, czy są to otwarte wody Bałtyku, czy też ciepłe morza u wybrzeży Chorwacji i Grecji. Jeśli to już zaakceptujemy, czyli to, że robimy na morzu tylko to, na co ono nam pozwala, to znacząco zwiększamy swoje szanse na udany rejs. Co rozumiem poprzez pojęcie udany rejs? Bezpieczny, w dobrej atmosferze, W dobrej atmosferze, na możliwie najciekawszej trasie, na którą pozwoli nam morze, no i chyba będący dużą wartością dodaną dla naszej załogi w kontekście wypoczynku, a dla chętnych do nauki w kontekście nabycia wiedzy żeglarskiej i doświadczenia. Oczywiście załogi mogą być różne, tak jak różne są cele rejsów. Można popłynąć w październiku na Bałtyk po tak zwane niedźwiedzie mięso i próbować zobaczyć sztorm. Można pożeglować po Morzu Północnym, aby poznać żeglugę po wodach pływowych, poczuć siłę prądów oraz zobaczyć skoki pływów na przykład nawet powyżej nawet 6 metrów w ciągu niecałych 6 godzin. Można też jechać na południe Europy, na Adriatyk, aby pożeglować, aby pouprawiać tak zwany jachting, czyli żeglugę w porze dziennej, przy dobrej prognozie pogody, gdzie nie buja, nie ma dużego zafalowania, aby się wykąpać w zatoce, poopalać na pokładzie. Okej, oczekiwania są różne. Ale wszystkie te typy rejsów są związane z pewnymi wyzwaniami, rodzajem przygotowań i właśnie oczekiwaniami załogi. I tu z pełną odpowiedzialnością mogę stwierdzić, że niezależnie od typu rejsu, Twoja załoga zawsze będzie chciała mieć poczucie tego, że panujesz jako sternik nad tym, co robisz. Jeśli tego poczucia nie będzie, to również nie będzie poczucia bezpieczeństwa wśród załogi, a bez poczucia bezpieczeństwa nie będzie udanego rejsu. Ja jestem o tym przekonany. Wróćmy do planowania rejsu. Karty niewątpliwie rozdają tutaj warunki meteorologiczne. Siła, kierunek wiatru, wysokość zafalowania oraz długość ich trwania. To tylko podstawowe czynniki, o których każdy żeglarz powinien po prostu wiedzieć. Chociaż już o zafalowaniu i o tym, co z nim się wiąże, wydaje mi się, że niekoniecznie jest tego świadom. Narzędzia do planowania rejsu z każdą dekadą stają się coraz lepsze i skuteczniejsze. Mam tu na myśli coraz bardziej dokładne mapy nawigacyjne, no i przede wszystkim coraz lepiej sprawdzające się prognozy pogody. Tym bardziej należałoby z tych opcji korzystać, umiejętnie korzystać. Umiejętnie to znaczy przede wszystkim w prawidłowy sposób interpretować wszystkie informacje, które te aplikacje i te źródła nawigacyjne i meteorologiczne, które nam dostarczają. Prawidłowa ich interpretacja pozwoli nam na przykład przed rejsem w odpowiedni sposób zaplanować jego wstępną trasę. Dodatkowo w dniu rozpoczęcia rejsu podjąć odpowiednią decyzję o tym, w którym kierunku rozpocząć żeglugę, aby na przykład w nadchodzącym tygodniu zrealizować możliwie jak najwięcej celów z zaplanowanej wcześniej trasy.
Bo pozornie dziś obrany szybki i wygodny kierunek żeglugi może skutkować kłopotami w kolejnych dniach rejsu. No i wreszcie podjąć w trakcie rejsu odpowiednie decyzje, gdyby sytuacja pogodowa w trakcie jego trwania się zdynamizowała, to znaczy mocno zmieniła i nagle. A co mówiąc szczerze, coraz trudniej, ze względu na bardzo dokładne prognozy meteo, ale zawsze istnieje takie ryzyko. Generalnie do tego wszystkiego należy podejść moim zdaniem z dużą powagą i zaangażowaniem, aby mieć przekonanie, że ze swojej strony jako dowodzący zrobiliście możliwie wszystko, aby rejs odbył się bezpiecznie i spokojnie. No właśnie ten spokój. Spokój ducha, możemy tak to nazwać. Jeśli uważasz, że powinieneś i jeśli chcesz skonsultować swoje planowanie rejsu z kimś, kto posiada doświadczenie, to zapraszam do skorzystania z naszej nowej usługi właśnie o nazwie Spokój Ducha. Czym jest ta nowa usługa o nazwie Spokój Ducha? Dla kogo jest przeznaczona i czego ona dotyczy? W dużym skrócie jest to profesjonalne doradztwo, w tym wypadku bezpośrednie moje doradztwo, dla skipperów planujących poprowadzić rejs pełnomorski. Konsultacje mogą mieć różną formę, ale generalnie mamy trzy takie rodzaje. Pierwsze to jest tak zwane planowanie, czyli są to konsultacje, które pomagają zaplanować rejs, dobrać termin rejsu, dobrać jacht, które pozwalają na stworzenie tak zwanego zarysu i planu rejsu. Mogą się one odbyć na kilka dni przed rejsem, kilka tygodni, czy nawet kilka miesięcy. Generalnie wtedy, kiedy w głowie tobie się coś rodzi, kiedy uzgodniłeś coś ze znajomymi, czarterujesz łódkę gdzieś wokół Europy i chciałbyś stworzyć sobie zarys takiego rejsu. Drugi rodzaj konsultacji to już jest taka, w cudzysłowie, odprawa przedrejsowa, która odbywa się na 1-2 dni przed rejsem. Dlatego na 1-2 dni przed rejsem, bo wtedy już mamy naprawdę bardzo dobrze sprawdzoną prognozę meteo i wiemy, co jest możliwe do wykonania rejsu, a co nie. Ale może się ona również odbyć na przykład godzinę po Twoim zaokrętowaniu, po odebraniu rejsu. I to są konsultacje, które po prostu mają właśnie taką formę odprawy przedrejsowej i gdzie chciałbyś, jeżeli chciałbyś z kimś skonsultować, z kimś doświadczonym, czy Twój plan jest dobry, tak? Że na przykład jesteś gdzieś na jachcie w Dubrowniku i po prostu masz taki plan, a nie inny, ale chciałbyś to skonsultować, czy przypadkiem nie popełniasz jakichś kardynalnych błędów, no to właśnie do tego mogą służyć te konsultacje. I trzeci rodzaj konsultacji, które mają już taką formę takiego nadzoru w trakcie rejsu, może trochę nadzoru decyzyjnego, chociaż może to nie jest najlepsza nazwa, dlatego że tak naprawdę decyzję zawsze podejmujesz ty jako kapitan, dowodzący jednostką. Nadzoru w trakcie rejsu, to znaczy na przykład płyniesz i gdzieś się umawiasz na początku rejsu ze mną, że Tadek, słuchaj, płynę na takiej i takiej trasie, ale co 2-3 dni chciałbym z tobą to konsultować. Nawiązać z tobą łączność, powiedzieć tobie, gdzie jestem, I przedstawić Tobie mój plan i ewentualnie skonsultować to z Tobą, żebyś mi powiedział, czy postępuję dobrze, bezpiecznie, czy wykryłem wszystkie zagrożenia, czy to, co planuję i te moje decyzje w trakcie trwania rejsu mają sens, pozwolą mi zrealizować mój plan, czy są dla mnie i dla mojej załogi bezpieczne. Więc trzy takie rodzaje konsultacji: planowanie rejsu, odprawa przedrejsowa, jak również nadzór w trakcie rejsu. Same te konsultacje technicznie realizowane są poprzez połączenie internetowe, po prostu zwyczajnie poprzez Skype. Skype pozwala nam na to, że na przykład jeśli Ty jesteś, okrętujesz się gdzieś w Zadarze, w Dubrowniku, whatever, nieważne, gdzieś we wszystkich portach Europy, no to łączymy się online'owo i Skype nam pozwala patrzeć na ten sam monitor, na tę samą mapę Twojego akwenu, po którym planujesz żeglugę, na te same aplikacje pogodowe i konsultować się ze sobą. Drugi rodzaj łączności to dużo częściej używany już w trakcie takich, powiedziałbym, właśnie tego nadzoru decyzyjnego w trakcie rejsu, tak? Czyli kiedy w trakcie rejsu jesteś gdzieś, nie zawsze możesz mieć internet, ale zawsze możesz zatelefonować z jakiegoś portu, no to realizujemy je przez telefon. Ale generalnie jest to wszystko do uzgodnienia. Wszystkie te konsultacje, te trzy rodzaje konsultacji, dotyczą one planowania rejsów wokół naszego starego kontynentu, wokół Europy. Tak więc cały akwen Morza Bałtyckiego, wody pływowe Morza Północnego, Kanał Angielski, Zatoka Biskajska, cały basen Morza Śródziemnego. Jeśli jesteś zainteresowany tego typu konsultacjami, to zapraszam na naszą stronę www.tadekduch.pl. Tam znajdź zakładkę Spokój Ducha i znajdziesz warunki, również te finansowe, na jakich realizowane są tego typu konsultacje. Pisz do mnie bezpośrednio najlepiej na mój adres mailowy tadek@tadekduch.pl lub przedzwoń na mój numer telefonu, że jesteś zainteresowany tego typu konsultacjami i że chciałbyś mieć te konsultacje, zaplanować to pół roku wcześniej, w dniu wypłynięcia z portu, czy również mieć jakiś nadzór taki ten decyzyjny w trakcie trwania samego rejsu. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, Tadek Duch.